Siemaneczko, z tej strony Kamil.
I Maciej, mamy dzisiaj dwudziestego ósmego marca, czwartek koło godziny dwudziestej. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Wam odkurzacz przemysłowy marki Flex. Jest to model S czterdzieści cztery. Poszukiwaliśmy jakiegoś odkurzacza już bardziej profesjonalnego, z najwyższej półki do naszego warsztatu, jak i dla Kamila, który rozpoczął prace budowlane w naszym domu, kompletny remont generalny, także powiedz, do czego będzie Ci potrzebny między innymi taki odkurzacz.
Głównie do szlifowania gładzi.
Także Kamil będzie chciał używać do szlifowania gładzi. Wiadomo, że te zwykłe takie odkurzacze, bo e, zazwyczaj mamy tego najtańszego Karchera, jak on się nazywa, jaki to jest model?
W D trzy, nie? Taki tam.
No, W D trzy, no to wiadomo, że tam po chwili się silnik spali przy jakichś takich mocniejszych, drobniejszych pyłkach. No i zakupiliśmy coś bardziej profesjonalniejszego. E, rozważaliśmy nad e, kilkoma takimi markami z najwyższej półki. Padło na firmę Flex, która w obecnej chwili cieszy się naj, najbardziej, najlepszymi opiniami, tak?
No, na różnych forach, czy, czy to na Facebooku, czy e, na innych tam grupach. Flex, no, na chwilę obecną jakby ma najwięcej pozytywnych opinii.
Tak, no wiadomo, że jest kilka tych marek na topie, ale tutaj jakoś ta jakość podobno jeszcze nie spada, także bardzo wiele osób polecało Flexa. No i też zaryzykowaliśmy, nigdy nic nie mieliśmy żadnego urządzenia tej marki, nie?
No, a jeszcze rozważania były pomiędzy właśnie Starmixem a Flexem, no bo cena jest ich porównywalna. E,
Także za chwilę z Wami tutaj rozpakujemy i, i sami zobaczycie, co znajduje się w środku. E, szczerze Wam powiemy, jak wygląda to z jakością na, na pierwszy rzut oka, w pierwszym dotyku. Czy wygląda to solidnie, czy, czy jakoś byle jak, to za chwilę się o tym dowiecie. E, firma JEDMAR zrobiła nam jakby najlepszą ofertę, sporządziła na ten odkurzacz. Dlatego tutaj zachęcamy Was do odwiedzenia sklepu. Będziecie mieli link w opisie albo w komentarzu, także na pewno załączymy. Jeżeli będziecie chcieli właśnie zakupić na odkurzacz, no to tam kupiliśmy najtaniej, bo sprawdzaliśmy co na Allegro, na różnych takich sklepach z elektronarzędziami, no i tam mieli najlepszą cenę, także od razu Was zaproszę, jeżeli ktoś będzie zainteresowany, bo wiadomo, że takie odkurzacze to półka cenowa około trzech tysięcy złotych, nie średnio.
no, tam dwa osiemset, trzy dwieście, nie? Właśnie zależy od sprzedającego. E, właśnie w tym centrum narzędziowym JEDMAR, no to była taka najlepsza oferta.
Także JEDMAR, Piotr Jędras, zapraszamy gorąco. A tymczasem co, nie przedłużamy, rozpakowujemy e, odkurzacz, także Kamil przystąpi, przystąp, przystąpi do rozpakowania, a ja Wam tutaj pokażę piktogramki, co tutaj możemy się dowiedzieć z samego kartonu.
czterdzieści dwa litry to jest pojemność tego głównego zbiornika, a pojemność zbiornika na wodę to jest chyba dwadzieścia siedem litrów, o ile do-, dobrze pamiętam.
A to też jest jakiś pojemnik na wodę? Nawet nie wiem, tak?
No do tej ilości chyba można ciągnąć, nie? E, wodę.
No i tu macie, z jaką mocą możecie elektronarzędzie podłączyć. Długość e, przewodu cztery metry.
Długość.
siedem i pół metra długość kabla i antystatyczny chyba wąż i automatyczne otrząsanie filtra, nie?
No dobra, to przystępujemy.
No i to automatyczne otrząsanie filtra, no to jest ważne przy tym, nie? Właśnie przy takich pracach jak, jak szlifowanie gładzi, nie? Żeby ten filtr po prostu ee, nie zapierdzielił szybko. No co tutaj mamy? Co?
Wyciągnijmy może wszystko i wtedy będziemy opowiadać, co jest w komplecie. Jak twoje pierwsze wrażenie wizualne?
Ty, no kółka metalowe, no to jest chyba na plus to. Bo tam, w, tam co, w tym odkurzaczu, co z nim pracowałem, to były kółka plastikowe i takie chyba dużo mniejsze. Dwa hamulce.
Czasem lepiej, jak są większe kółka, nie? Lepiej się prowadzi tak dalej. A pokaż w ogóle jak prowadzenie. Spokojnie. Wygląda też jakoś solidnie, a ciężki ogólnie jest, nie? Ile on waży?
No chyba około szesnastu kilogramów, nie waży.
I co? Tutaj podłączasz elektronarzędzie, tak? Maksymalna moc dwa przecinek cztery kilowata.
Tak. No tu masz moc, nie? Moc ciągnięcia odkurzacza.
Tu masz co? Załączenie elektronarzędzia, czy się ma automatycznie załączyć, tak?
Ta. No i masz wtedy opóźniony start. Chodzi o to, żeby nie był jednoczesny start urządzenia i odkurzacza, bo jest za duże obciążenie na sieć. I on się tam z pół sekundy czy sekundę później się włączy odkurzacz. O to chodzi.
Aha, o to chodzi. To co? Tutaj masz te włączanie, wyłączania, tu co? Regulacja mocy ssania, tak?
Ta, no obrotów jakby odkurzacza, nie? Tu jest jakaś guma. Kij wie, co ona tu za, za co, co ona służy. Hmm.
Tu są chyba nazwa części, nie? Chyba jakie filtry, czy jakie worki zamówić, nie?
Pewnie tak, nie? Jest jakiś ten. No to otworzymy go, nie? Zobaczymy. No, to wszystko masz w środku.
Faktycznie, filtr.
I tutaj też już.
Czyli co? Różne końcówki.
No trzeba położyć na chwilkę.
Że takie końcówki nawet dziwne dają, nie? Do tego. Jak w starych odkurzaczach takie były, nie? Z taką szczotką.
No, ale ona jest dobra, nie? Bo nią, nią nie rysujesz powierzchni, nie?
Patrz, taka dywanowa wąska.
Ta wąska taka dywanówka. No, to zwykła taka normalnie ten.
Też są takie, widzę, końcówki typowo domowe, nie?
A tu jest jeszcze jakiś uchwyt chyba, nie?
Także ktoś będzie chciał profesjonalny odkurzacz do...
Ej, ta jest fajna długa, nie? Gdzieś pomiędzy fotelami nawet w samochodzie.
Do... No taka niestandardowo długa, nie? Tamte są krótsze zazwyczaj wszystkie, nie?
No to jest ten, to jest ten. I zobacz, są te, nie? Redukcja do elektronarzędzi, nie?
W sensie, że co? Co tam się...
Jak masz o mniejszej średnicy na przykład końcówkę, wiesz, nie? No to se o, czaisz.
Mhm.
Co tu jeszcze, jeszcze dwa worki w zestawie. To to jest pewnie worek jakiś
Aha, jeden jest taki foliowy, a drugi jakiś taki papierowy, można powiedzieć.
Chyba że ten będzie do wody, co?
Nie mam pojęcia, właśnie odpalam instrukcję, żeby zobaczyć, jakie w ogóle funkcje są takiego odkurzacza.
No co, dwa worki mamy w zestawie, taki szmaciany i, i foliowy. No my na pewno nie będziemy korzystać z odkurzacza bez, bez worka, nie? Żeby on nam po prostu dłużej posłużył. Będziemy te worki po prostu kupować i tyle, nie? Jest to taki dość kosztowny zakup, dlatego byśmy chcieli, żeby posłużył nam jak najdłużej.
Fajnie, no zobacz, jest jaki, jaki filtr w instrukcji, numer tego filtra do, zam do zamówienia. Także
No zobaczymy w, w pracy, nie? Jak to będzie się wszystko sprawować.
no takie wszystko wygląda mega grube, nie? Takie widać, że no już się płaci za coś, nie? Już jest taka, można powiedzieć, jakość tego urządzenia, nie?
No, jestem tylko ciekawy, co tu jest, jak myślisz? Aha, tu się może filtr ten wypina, tak? Czy coś? Może tak, może się to ściąga wtedy. No nie będziemy teraz robić, nie? Przeczyta się instrukcję i zobaczymy. Wiesz co? Ja założę już ten filtr, bo to jest na pewno taki ten.
Kurde, ale worek naprawdę pojemny, mówię, duży, wielki.
No i zobacz, jak ten, to możesz go zasłonić, nie?
Mhm.
Chyba. Tak, zamknąć. Dobra, wydaje mi się, że tak to będzie, nie? No i co? Te końcówki mamy wszystkie wyciągnięte. Co, przeczytamy też instrukcję, nie? Sobie na spokojnie, żeby tu wszystko o tym odkurzaczu jakby dobrze, dobrze wszystko z nim robić i wszystko dobrze o nim wiedzieć. I tam na pewno. Jak to? Czy to się nie będzie wypinać? Co, co sądzisz? Tu nie ma żadnego zabezpieczenia? Co, po prostu to będzie tak wsadzane? Nie. No chyba na tej zasadzie, nie? No wiesz, teoretycznie masz cały czas wężu podciśnienia, nie? Tylko czy to utrzyma? Tylko widzisz, no na przykład w tym, co było fajnie w tym odkurzaczu, co pracowałem, to jak wypiąłeś wąż, to tu miałeś taką klapkę i, i po prostu zamykałeś, nie? Że jak go transportowałeś w samochodzie czy coś, nawet jakbyś go przechylił na to, no to ci tu żaden e, kurz.
No nie ma, może jest jakaś zastawka.
Nie, no tu nic nie ma, wiesz?
Nie ma żadnej klapki.
Nie ma.
I co jest za klapka w ogóle?
Tu?
No.
Tu mi się wydaje też jest jakiś drugi filtr, nie?
A faktycznie.
O, ten co wydmuchuje powietrze, nie?
Wiem, że w tym odkurzaczu też jest możliwość dodatkowego, nie? E, jakiegoś tam wyposażenia. E, po prostu do, dokupuje się opcjonalnie, nie? No co, na pewno na minus to chyba brak tej klapki, nie? I ten, ten wąż, czy on nie będzie wypadał, nie? No ale zobaczymy. Uchwyt fajny. Kółka. No fajnie, fajnie to jeździ, zobaczymy, nie?
Długi przewód jest, nie? Na ten ssący, nie?
No ten jest długi, nie? No to dobrze, jak gdzieś daleko z narzędziem czy coś, odkurzacz sobie stawiasz na przykład, wiesz, w progu do pokoju czy coś i sobie możesz całe takie pomieszczenie zrobisz na przykład cztery na cztery, nie?
No.
Wiesz. Fajnie, fajnie jest to, że są rurki metalowe, bo na przykład w tym odkurzaczu, co ja tam na nim robiłem, no to były rurki y, plastikowe, nie? Może...
To jest jeszcze jakaś przedłużka, tak?
No bo teraz robisz rurę, nie? Taką do odkurzacza. To byś chciał normalnie odkurzacz używać. Cześć. No i teraz...
A no tak, bo zwykłej rury nie mamy, także tak sobie montujesz po prostu do czegoś.
No.
Wiem, o co chodzi.
No i teraz zakładasz na przykład tą końcóweczkę. Rozumiesz i sobie odkurzysz.
Też długi przewód, nie? Ten.
siedem i pół metra, nie? Też wiesz, zawsze trzeba było przedłużać czy coś, nie?
Taki gruby, nie? Solidny też, nie?
A to chyba standard w tych odkurzaczach, nie? No taka standardowa. Standardowa China, nie? Ta końcóweczka.
I co? Obojętnie w którą stronę.
No teraz jest otrząsanie, no dobra. Niech się otrząsnie.
No, masz sami stronę.
To go wciągnie, co?
No. To tak działa to otrząsanie?
No.
Co ty gadasz? Nawet nie wiedziałem, bo...
No to i tak jest y, ciche, nie? Bo y, te y, inne odkurzacze to normalnie tak napierdzielają, jakbyś młotem walił, nie?
Co ty mówisz?
No. No i co?
No dobra, pokaż jeszcze te końcówki, będziemy kończyć ten materiał. Czyli co? To jest taka dywanowa, domowa, tak?
No, zwykłe, no. No też często używane, jak wiesz, przy jakichś remontach czy coś, ktoś coś szlifował, czy ten.
No po, po końcu, nie? Na końcu po robocie, nie?
No, to poodkurzać.
To wiadomo. Szczelinówka.
Szczelinówka fajna, bo dosyć długa, nie?
Mhm.
Niekiedy są takie te krótkie, coś wiesz, się nie nadają. No ta redukcja.
Mhm, redukcja. Taka półgumowa, półplastikowa, nie?
No mamy jakąś szlifierkę czy coś? No też nie mają niektóre te wyjścia, to bym ci pokazał. No taka, żeby tam nie rysować powierzchni.
I zwykła, też taka wąska.
Mhm. No i te uchwyty, i dwa worki. I nic więcej tutaj już w zestawie nie mamy, nie?
Instrukcja. Eee, aha, tu jest jeszcze możliwość w tym V C E chyba czterdzieści cztery, nie? Eee, że tu jakieś skrzynki takie modułowe można montować.
Wam jeszcze zaprezentuję, jak działa ta funkcja załączania się odkurzacza przy wykorzystaniu narzędzia, które będzie z wami współpracowało,
Trzeba weźmiemy rurę, nie? W rękę.
żebyście zobaczyli, jak ta funkcja działa. Jeżeli ktoś nie jest w temacie, to sobie zobaczy po prostu.
I się uruchomi, nie? No, no i co? Narzędzie wyłączono, odkurzacz jeszcze pracował, nie wiem ile to mogło być, dziesięć sekund? Chyba spokojnie, nie? Jakbyśmy mieli podłączony wąż do narzędzia, no to powinno tam to teoretycznie wszystko wciągnąć.
Faktycznie chwilę później, chwilę, chwilę, sekundę czy dwie później się faktycznie włączył, żeby zbyt dużego obciążenia nie dać, a się wyłączył później, nie?
Załącza, nie?
Żeby wszystko wciągło.
Wciągnął. No ale mamy wytestowane, działa, także...
Że byle pracował i, i służył, nie? Bo to nie jest mały wydatek, także tak to wygląda, tak to działa.
No. A co, Karchera to już chyba mamy trzeciego, nie? Tego W D trzy, nie? Bo jak do takiego cięższego odkurzania czy coś, no to po prostu taki odkurzacz się nie nadaje i już warto wtedy zainwestować w coś takiego.
Tak, ja widzę nawet w pracy, jak wiesz, tam jakieś remonty robili czy coś, używali takich do pięciuset złotych takich odkurzaczy, ale to przy tym pyle takim gęstym, przy tym takim szlifowaniu, no to odkurzacz od razu jest zabity, nie?
Zaraz zajechane, nie?
To nie jest w stanie odfiltrować, nie wiadomo jaki tam być filtr, coś, od razu to gdzieś tam w ten silnik wchodzi i, i, i po prostu no niszczy, niszczy, nie?
No. No wiesz, no ta, tamte odkurzacze też nie mają tego otrząsacza, nie? No to jak po prostu ciągle pracuje w takim dużym pyle, no to tam co jakiś czas otrzepie, nie? E, to coś tam spadnie na pewno. No do tego to jest, a wiesz, takie te budżetowe tanie, no to po prostu się no, nie nadają do takich ciężkich prac. Nie? Miejmy nadzieję, że ten po prostu posłuży nam długo i, i będziemy z niego tam zadowoleni, nie?
No. Gdzie to jest wyprodukowane? A nie w Chinach, zobacz. Mamy Węgry, tak?
No. A tysiąc dwieście watów ma, nie? Tak? Czy nie?
Mhm. I maksymalnie trzy sześćset, nie?
szesnaście i szesnaście kilogramów waży.
No tak, urządzenie tysiąc dwieście i dwa tysiące czterysta dodatkowe e, urządzenie.
No co?
Także masz wtedy trzy tysiące sześćset, nie? No dobra.
No przewód dość, dość solidny, nie? No ale no na takie obciążenie, no na takie obciążenie no to nie może być jakiś ten.
Jak przy myjce, nie? Ciśnieniowej. Cienki. Tylko musi być porządny, nie? No co, oby chodził, nie? Oby chodził, także będziemy ten materiał powoli kończyć. E, także jak macie jakieś pytania, to zapraszamy e, w komentarze. Na pewno będziecie mogli zobaczyć ten film, e, ten odkurzacz pewnie na naszym jednym filmie, jak będziemy pracować, także spróbujemy Wam pokazać, jak to wygląda przy odkurzaniu samochodów. No i też na pewno nagramy jakiś materiał, jak, jak on działa podczas pracy z żyrafą, jak to się nazywa, szlifierką.
No żyra-, żyrafą, nie? Szlifierką do, do gładzi czy do, do gipsu.
No właśnie, Kamil.
I jeżeli, jeżeli ktoś chciałby polecić komuś żyrafę, tak nie wiem, do, do tysiąca dwustu, tak, do, do półtora tysiąca, e, wiadomo, no nie będziemy kupować jakiegoś tam Festoola za sześć tysięcy, chcielibyśmy taką budżetową żyrafę. E, jeżeli macie coś sprawdzonego, to możecie w komentarzach polecić.
No bo co, między jakimi firmami yy, rozważasz? To może ktoś się wypowie na temat, na temat tych szlifierek, które szukasz.
No to w tym przedziale cenowym, co ja tam patrzyłem, no to była na przykład Dedra, e, był troszeczkę droższy Bosch, e, co Stanley i no potem to są już takie typowo e, no-name, nie? E, jeszcze, jeszcze tańsze niż te, co wymieniłem. Ale mówię, tam ta Dedra, Stanley, e, Bosch, no to jest tam w podobnym przedziale cenowym, tam chyba od osiemset do tysiąca dwustu złotych. I właśnie w sumie więcej ich nie chciałbym wydawać, no bo po prostu ma to być na nasze potrzeby, a nie na, na jakąś tam większą robotę, nie?
Także jak, jest, jak jesteście w stanie coś polecić, jakąś markę, czy wyrazić opinię na temat modeli, które wymienił Kamil, no to możecie podzielić się w komentarzu. No będziemy chcieli taką żyrafę, taką szlifierkę kupić w najbliższych dniach, także e, bardzo mile widziane jakieś tam porady, wskazówki. E, no i co, ten materiał będziemy powoli kończyć, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany tym odkurzaczem, to zapraszamy do firmy Jedmar, Centrum Narzędziowe Piotra Jędrasa. E, no i co? To wszystko w dzisiejszym filmie, także żegnamy się z Wami.
Mm.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam.
Pozdro.